Czołem! Z tej strony Adi, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. A dziś zupełnie coś nowego. Nowa seria Adi, Gotuj z Adim. Co będziemy potrzebowali? Jaki sprzęt? Nóż! Taki fajny, ostry, miseczka z PRL-u, jeszcze się trzyma, ale już dogorywa. No i tareczka, wiadomo, bo niektórych rzeczy mi się nie chce kroić. A jakie będą do tego składniki? Oczywiście, proszę bardzo, buraczki, cebulka i papryczka. No, jak dobrze wiemy, połączenie buraka i papryki to jest naprawdę bardzo zdrowe. Być może jeszcze dodam marchewkę, ale zobaczymy. A jakich przypraw użyjemy? Moi drodzy, sól to rzecz oczywista. Oregano, pieprz czarny, bazylia, majeranek, no i kurkuma. I co jeszcze tu mamy? No, bazylia, to już mówiłem, no wypadła, no. Więc co, moi drodzy? Musimy tutaj te dupki uciąć z wszystkich warzyw. No i tyle. Dobra, moi drodzy, dupki są obcięte, papryka wypatroszona, a pomyślałem tak, a do smaku oczywiście dodam sobie co? No cytrynkę i jeszcze rukolę dodam i co? Musimy to wszystko, cebulę pokroję, a resztę zetrę, bo mi się nie... No jak widzicie, moi drodzy, pokroiłem cebulkę, rukolę też, dodam cytrynkę, a resztę starłem, bo nie chciało mi się z tym bawić. I teraz tylko zostaje nam dodać przyprawy. Więc to, moi drodzy, do dzieła. Dobra, moi drodzy, przyprawy dodane, to teraz będziemy mieszać. Pamiętajcie, doprawiacie do własnego smaku, więc to jest wasza już decyzja. I taką sałatkę po wymieszaniu będziemy zostawiać co najmniej na pół godziny, żeby się przegryzły smaki. No, jak widzicie, no trochę syf się zrobił, ale zawsze tak jest, jak no się gotuje w kuchni. No i tak się prezentuje wymieszana dokładnie sałatka, moi drodzy. I co? Zostawiamy na pół godziny. Ja wam życzę smacznego i jedźcie z tego wszyscy.